Piękna, piękna, popatrzcie.
Dzisiaj Rocznica, co Leon zapomniał. Dziesięciolecie jest nasze.
Antykultura chce zniszczyć naturę ludzką.
Ideologiami wrodzonymi w chorych umysłach.
Ja pamiętam, wędrowałyśmy wzdłuż Wisły, to był mróz i ja miałam takie poczucie, że ja właściwie kocham po raz pierwszy.
Gdybyśmy to schrzaniły, <laughs> ten związek, to w zasadzie byśmy zrobiły coś złego bardzo.
Żyje tylko i wyłącznie seksem i to w odbiegającej od natury konfiguracja.
To już wygląda na 2003. Wtedy nasze państwo wpadło pierwszy raz na pomysł, że można by nas zauważyć.
Małżeństwa partnerskie to jest za daleko idące rozwiązanie.
No to jest postawienie świata na głowie.
Ja apeluję do kolegów z SLD, żeby ujawnili, którzy mają ten problem.
Jeżeli wszyscy byśmy takie zboczenie uznali, no to nie będziemy zdrowi, no.
Kiedy już byliśmy jakby ze sobą, to też jeszcze nie oznaczało, że weszłyśmy w strefę naprawdę wolności wewnętrznej.
Na przykład nie przedstawiałam swoim przyjaciołom, kiedy cię poznałam, że jesteś...
No tak, i właściwie odnosili się do mnie jako do jakiejś twojej współlokatorki.
Wysadzimy to w powietrze.
Sprzeczny z naturą?
Nie będzie zgody na adopcję.
Po prostu ideologia.
Poczułam, że właśnie spotkałam w końcu osobę, z którą chciałabym mieć dziecko.
Pisałyśmy do kliniki leczenia niepłodności. Szanowna pani, z przyczyn wiekowych i braku męskiego partnera nie możemy podjąć się leczenia.
Co mają panowie do przekazania Polkom i Polakom, którzy czekają na równość małżeńską?
Przepraszam, na co?
Kiedy będzie równość małżeńska w Polsce?
Panie redaktorze, to jest bardzo dobre pytanie.
My tego nie mamy w programie.
Są ciągle w przestrzeni kontrowersji, o czym dobrze wiecie.
Państwo polskie stoi w miejscu, mimo że władza się zmieniła.